Dobry, ja nazywam się Mariusz Czyżewski. Dzisiaj sobie porozmawiamy o takiej sytuacji, bo widziałem oczywiście pod różne komentarze pod różnymi filmikami na temat psychopatii. I generalnie w badaniach amerykańskich to jest coś takiego, że wychodzi na to, psychopatów jest więcej mężczyzn od kobiet. I mówimy tutaj więcej od kobiet to jest jakieś osiemdziesiąt procent dwadzieścia, czyli osiemdziesiąt na osiemdziesiąt procent mężczyzn jest psychopatami w społeczeństwie, kobiet jest dwadzieścia procent. No i teraz czasami, kiedy ktoś mówi o tych badaniach właśnie, jak są polemiki związane z badaniami ze Stanów Zjednoczonych, no to mężczyźni się oburzają, że mówią, jak to. Znam bardzo dużo kobiet, które niestety mają ten problem związany właśnie na tle osobowości. No i co można powiedzieć tutaj? Oczywiście ja tutaj po części obserwując, teraz oczywiście ja nie mówię, bo ja nie prowadziłem żadnych badań, ale ja też bym polemizował tutaj o dziwo z tymi badaniami, ponieważ widzę, że w gabinecie no to oczywiście jest więcej mężczyzn. Jest właśnie ten problem, zaobserwowałem, że jest więcej pośród panów, ale żeby była taka rozbieżność osiemdziesiąt do dwudziestu, to wydaje mi się lekka przesada, bo i teraz właśnie moja teoria, oczywiście to jest tylko teoria i hipoteza, która jest niesprawdzona. Uważam, że kobiety lepiej się kryją. To znaczy musimy wiedzieć, że u, być może, ponieważ socjopatia jest takim czynnikiem, który jest bardzo ciężki do sprawdzenia, do wykrycia czasami, to uważam, że jest taka zwana czarna dziura w badaniach. Czyli osoby, które są psychopatami, można powiedzieć tak zwane w cudzysłowie do połowy, to znaczy w skali stenowej mają bardzo wysokie, bardzo wysoką tendencję w kierunku do psychopatii, ale po prostu są na granicy. Ponieważ wiadomo, że kobiety mogą być, na przykład jest coś takiego, że możesz mieć wszystkie cechy psychopat-, psychopaty, ale na przykład jesteś bardzo lękliwy, przykładowo. To znaczy brak empatii, yy, różnego typu, yy, lubisz jak się w, w towarzystwie tworzą kłótnie, nieporozumienia, jak kolega zarabia dużo pieniędzy, to jesteś nieszczęśliwy, jak po prostu umiera z głodu, to jesteś szczęśliwy, no ale boisz się wyjść z domu, masz problemy z lękami. Czyli de facto jakby jedna czyn-, jeden czynnik ci już odpada. Nie, i tak dalej, i tak dalej. I właśnie, jak mierzą właśnie te osoby, które są w skali stenowej. Później można powiedzieć, że oczywiście różnice między zachowaniem, między kobietami a mężczyznami są, można powiedzieć, dos-, dość obszerne w działaniu. Różnice są w zachowaniach kobiet i mężczyzn. Na przykład no, wystarczy powiedzieć sobie Zauważyć taką sprawę, że no, kobieta tendencyjnie w naszym społeczeństwie jest słabsza. Jest słabsza od mężczyzny. Mężczyzna zazwyczaj jest silniejszy, więc oczywiście socjopata mężczyzna częściej użyje siły od kobiety. Kobieta będzie stosować inne metody po prostu niszczenia swojego partnera, swojej rodziny. Bardziej będzie skoncentrowana, jeszcze bardziej będzie skoncentrowana na, znaczy na nękaniu pod kątem psychicznym, właśnie argumentując. Później mężczyzna, psychopata częściej wchodzi w rolę takiego rasowego, typowego oprawcy. Kobieta wchodzi w rolę bardziej, właśnie też, bo psychopaci też mogą wchodzić w rolę ofiary, nie? Patrz, co mi zrobiłeś. Na przykład prowokuje kobieta na przykład. Prowokuje mężczyznę, robi awantury. W momencie, gdy mężczyzna podnosi głos, czy coś powie kobiecie, to patrz, co mi zrobiłeś, prokurator, policja i tak dalej. Częściej właśnie używa tej karty ofiary. Mężczyzna oczywiście po prostu to nękanie jest trochę inne, ponieważ uży, używa siły, no nie? Na przykład kobieta może go na przykład, no nie wiem, na przykład na studiach mamy psychopatkę koleżankę. Ta koleżanka będzie cię oczywiście nękać, będzie stworzyć jakieś grupy facebookowe, nazywa się Loża Szyderców i tak dalej, i tak dalej. Napiszesz jej coś na privie na Facebooku, prokurator, policja i tak dalej. Ona oczywiście tam, że cię wyzywa ten, lub na przykład, nie wiem, koleżanka w liceum, psychopatka, która na przykład już się na Piotra uwzięła, nie pobije Piotra, nie? Psychopatka nie pobije Piotra w gimnazjum czy tam w liceum, ponieważ jest kobietą. Kobiety się, kobiecie nie wypada. Ale nastawi dwóch kolegów, żeby Piotra pobić. A wtedy kto za to y, po prostu od, jest odpowiedzialny za pobicie Piotra? Dwóch kolegów, bo powiedziała Justyna, nie? Czy Martyna, psychopatka Martyna powiedziała pobij kolegę. Y, kolega zostanie pobity, a później rozłoży ręce i powie, co ja takiego zrobiłem? Ja nic nie zrobiłam. I to jest właśnie taka gierka bardzo finezyjna. Czasami, no oczywiście, yy, i teraz właśnie, co jest gorsze, co jest lepsze? Zależy, nie? Jaki psychopata jest gorszy, który jest lepszy. Kobiety, yy, właśnie psychopatki są bardziej nastawione właśnie na nękanie takie psychiczne i, yy, i pod kątem właśnie psycho-, psychicznym. Mężczyźni bardziej używają siły, yy, bardziej wykorzystują na przykład pozycję materialną, społeczną, bo jeszcze oczywiście jesteśmy w konstrukcie zwanym patriarchatem, no to mężczyzna, który jest menadżerem korporacji, przychodzi do domu i mówi do żony: ja pracuję, ja pracuję, osioł pracuje, a ty nic nie robisz. Kobieta jest bezrobotna i to jedno i drugie jest psychopat-, psychopatia. Kobieta jest bezrobotnia, bezrobotna, Mężczyzna pracuje po szesnaście godzin i mu mówi mało, mało. Ty jesteś leniem, ty nic nie robisz. Patrz na Józka, który zarabia więcej od ciebie. I to też jest taka forma właśnie psychopatii, jedna i druga. Po prostu przegięcie pałę w jedną stronę, że ja jestem ten, który pracuje, ty nic nie robisz. Robienie siebie ofiary, a druga osoba robienie siebie, słuchaj, mogłam wybrać Józefa, żona mówi do Piotrka, słuchaj, mogłam mieć lepsze, lepszą partię od ciebie, wybrałam ciebie, a ty nie zarabiasz, jesteś leniem. A facet zarabia, a facet pracuje po dziesięć godzin dziennie. Więc widzicie, są różne formy psychopatii. Na terapii oczywiście częściej mi się zdarzało, że kobiety przychodzą z problemem, że mają mężczyznę. Oczywiście psychopata jest na terapii, psychoterapii jest niereformowalny. To od razu mówię, są, ja zawsze mówię i mężczyznom, i kobietom, jak wyczuwam, że mamy do czynienia z psychopatą, no to ja mówię zawsze, są dwie opcje. Uciekać lub robić te same czynności, wykonywać te same czynności pod kątem nękania psychicznego, takie same, jakie on wykonuje. Podam przykład, nie? Na przykład mężczyzna przychodzi z pracy i bierze tak, nie? Palcem, że tam gdzie jest kurz i mówi do żony, ją opierdziela. Sak, patrz, patrz jak brudno, patrz ile tu jest kurzu. Ja pracuję, ty nic nie robisz, patrz na mój palec, jaki jest brudny. Jest cały zakurzony. Co, co żona może zrobić w tym momencie? Bo oczywiście jak stosuje inne czynności, no to, to powie on zawsze, że ty, twoje są gorsze, bo moje, nie, moje ja ci tylko kulturalnie zwróciłem uwagę. To jest taka odwrócenie kota ogonem. Żona może naśladować jego za, y, zachowanie, wtedy on jest bezbronny. Na przykład mu wchodzi do pokoju i na przykład jak obrazki wiszą na ścianie, to też mu zrobić. Patrz, pa, pa, patrz jak w twoim pokoju jest brudno. Albo w twoim warsztacie, w twoim ga- garażu. Patrz tutaj, patrz, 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 patrz. I wtedy jest oczywiście, gierka jest taka sama. Naśladujemy psychopata. Powiedział, no ale co ja takiego zrobiłam? I wtedy oczywiście słynna gra, co ja takiego zro- a co ja takiego zrobiłam? Słynna gra typu y, pod kątem właśnie, y, pod kątem, przecież ty też tak robisz. I wtedy on oczywiście już psychopata zaczyna być bezbronny. Tak się walczy z psychopatą, nie? To znaczy robimy to samo co on, ale lepsza opcja to jest oczywiście ucie- uciec i całkowicie się od tego odciąć. Nie zawsze oczywiście jest to możliwe, bo na przykład, nie wiem, jesteście, nie wiem, na psychologii, filozofii, na kulturoznawstwie, studie, studie, studiujecie w trybie dziennym przykładowo. Widzicie, że jedna osoba jest psychopatką, przepiszecie się na tryb nie, niestacjonarny, nie? Tam zaoczny.
Semestr tam zlikwidują dzienny, macie ją znowu z powrotem. I wtedy oczywiście, no to męczcie się z nią, no i tak dalej, i tak dalej. No to też to jest ciężkie, nie? Nie zawsze, tak jak na przykład żona, yy, przykładowo żona, nie zawsze się może wyprowadzić od psychopaty, no bo nie ma gdzie. Nie zawsze sytuacja materialna po prostu pozwala na to. W skrócie, no to ja wam powiedziałem, no minimalne oczywiście różnice, ponieważ generalnie chodzi o to samo, ale oczywiście czynności między, różnice między socjopatą kobietą a socjopatą mężczyzną są mniej więcej takie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Życzę miłego dnia i zapraszam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału.